Bardzo mocno utkwiły mi ostatnio w pamięci słowa kardynała Hollericha, który jest relatorem generalnym Synodu o synodalności, mianowicie, że jeśli kobiety źle się czują w Kościele, to ponieśliśmy porażkę. To bardzo mocne sformułowanie w kontekście Synodu o synodalności i wierzę głęboko, że dadzą do myślenia. Nie tylko dadzą do myślenia, ale spowodują konkretne owoce, no takie, żeby rzeczywiście kobiety i mężczyźni stanowili braterstwo i siostrzeństwo w Chrystusie, żebyśmy czuli się bez dyskryminacji kobiet, mężczyzn, jedną prawdziwą wspólnotą. I dwie rzeczy chciałbym przy tej okazji wspomnieć. Po pierwsze, kiedy kardynał Hollerich mówi o tym, że jeśli kobiety czują się źle w Kościele, to ponieśliśmy porażkę, przypominają mi się wspaniałe publikacje choćby siostry Małgorzaty Borkowskiej z jej słynną książką Oślica Baalama, która to książka pokazuje w jaskrawy sposób bardzo zawstydzającej cechy części polskiego Kościoła, która traktuje siostry zakonne w sposób protekcjonalny, niewłaściwy, nieodpowiedni, nie, nie, absolutnie nieodpowiedzialny, powiedzielibyśmy dyskryminujący właśnie. I to jest ta cecha, z którą powinniśmy niewątpliwie w Kościele, również w Kościele walczyć. I druga rzecz, i druga myśl, która przychodzi mi po tym sformułowaniu kardynała, mianowicie wiąże się z kolejnym przypadkiem wykorzystywania seksualnego kobiet przez kolejnego już lidera w Kościele, tym razem A B Pierre'a. Wcześniej był założyciel wspólnoty jerozolimskiej ksiądz Pierre-Marie Delfieux, wcześniej był to świecki katolik Jean Vanier. Niestety takich przypadków było więcej. I tak mi się myśli, być może to jest błędna intuicja, ale wydaje mi się, że coś jest na rzeczy. Że mianowicie gdyby kobiety rzeczywiście czuły się bardziej podmiotowo, czuły się bardziej wspólnotą, bardziej osobami, które mają do powiedzenia w Kościele więcej, również jeśli chodzi o sprawy decyzyjne, to poczułyby się na tyle pewnie, że być może, być może, podkreślam, do takich sytuacji, również do wykorzystywania seksualnego by nie dochodziło. To jest bardzo przykre, ale wydaje mi się, że kontekst synodalny stawia przed nami również tak, tego rodzaju y, trudne pytania. Powinniśmy się z nimi zmierzyć i skonfrontować. Nie chodzi mi o propagowanie jakiegokolwiek jałowego feminizmu. Chodzi mi o to, żeby sformułowanie mężczyzną i kobietą stworzył ich miało rzeczywiście przełożenie na dzisiejszą rzeczywistość Kościoła, owszem, również Kościoła w Polsce. I wracam do synodu. I wracam do tych nadziei związanych z Instrumentum Laboris, tym dokumentem roboczym przed październikowym zgromadzeniem, który upomina się o dobrze rozumiane, dobrze rozumiane równouprawnienie kobiet, o ich głos, o to, żeby, żebyśmy przestali, to już moja dopowiedź, mówić ciągle o ich geniuszu, bo to może być uwłaczające również dla nich, myślę sobie. Tylko żebyśmy ten geniusz i te, i te ich predyspozycje, ich szereg wspaniałych cech, które Bóg przypisał kobiecie, mogli wykorzystywać i dali im w pełni rozkwitnąć. I myślę sobie, że jeśli nie zrobi tego Synod o synodalności, no to jaka inna okoliczność mogłaby to spowodować? W każdym razie wątek dobrze rozumianej podmiotowości kobiet w Kościele jest jednym z ważniejszych, który, który na dzisiejsze czasy, który mi się wydaje, do przepracowania. I bardzo dobrze, że zwraca na to również uwagę Stolica Apostolska, bo tak rozumiem apel o to dobrze rozumiane uprawnienie, o wysłuchanie głosu kobiet, który jest zawarty w dokumencie roboczym przed październikiem. Mam nadzieję, że po październiku nadejdzie początek nowej epoki w tym względzie.